Witam wszystkich. Kolejny filmik dnia dzisiejszego, czyli dokładnie 1 luty. No i co, przed 21, a ja chcę teraz sobie właśnie spróbować, no, nadeszła pora, by no, spróbować po prostu zrobić ten pancerz hwang. Zobaczymy, czy mi się to uda. Z tego, co słyszałem, jest 60% na ulepszenie. Tak więc no zobaczymy, czy to się tutaj nam powiedzie. Oby, no nie. Jak się nie powiedzie, to po prostu spróbujemy drugi raz, ale zrobiło. Tak więc jestem zadowolony. Dobra, jest ta pora, by ulepszać. Tak więc okej, lecimy, no nie. Na plus 1 zrobił. Na plus 2 zrobił. Na plus 3 zrobił. Na plus 4 zrobił. Na plus 5. Oj, spalił. Coś mi zlagowało. Plus 5 zrobił. I tutaj się już zaczyna jazda. Na plus 6 trzeba po 3 perełki, ale okej, może damy radę, zobaczymy. Spalił. Spalił. Zrobił na plus 6, to teraz na plus 7. Na plus 7 zrobił. Na plus 8 spalił. Na plus 8 spalił. No i ostatnia próba, póki co na tę chwilę. Na plus 8 zrobił. A na plus 9. Łoho, ho, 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 110. Tak więc spoko. 110 będzie jutro. No i zobaczymy, czy zdziałamy. Akurat sobie dozbieram troszeczkę pereł. Tak więc okej, no to do zobaczenia i do usłyszenia. Witam wszystkich w ten bardzo oczekiwany dzień, gdy to dobiłem 115 level. No i w sumie zbrojka jak była, tak jest plus 8. Przydałoby się zrobić na plus 9, prawda? Potrzebne mi będzie 3 białe perły, 3 niebieskie i 3 krwawe. No więc okej. 3 białe, 3 niebieskie i 3 krwawe, czyli wymienimy sobie kawałki kamienia. Nie wiem, czy to tak było. Aha, dobra. Chuj, kawałki kamienia wymieniamy na 3 krwawe perły. Perły 3 krwawe. 150 krwawą. Okej, tak, wymieniam kawałki kamienia na drugą.
Mam 150 krwawą, ok. I jeszcze raz wymiana kamieni. Kontynuuj. 150 krwawą. Ok, no i co? Przydałoby się spróbować to ulepszyć, prawda? Jakby nie było na pancerz plus 9, tak więc ok, jest 10% na ulepszenie, tak więc trzymajcie kciuki, żeby to było. Spalił, no i wiadomo, że spalił, no bo kurwa jakby nie mógł inaczej zrobić, nie? No jeszcze raz wymienimy kawałki kamienia. Tak szybciutko. No i ten odcinek będzie dograny, tak przycięty delikatnie. Nie zrobi drugi raz. Okej, ulepszamy drugi raz. No już na trzecią nie będę miał. Znaczy będę miał na trzecią. Jest, zrobił na plus 9. Tak więc okej, super, cieszę się bardzo. Plus 9 jest. I do zobaczenia i do usłyszenia w odcinku, gdy będę ją zmieniał na co? Arcyklejnot Świętej Ziemi razy 2 i kość palca. Zbroja płytowa Eniwe. Co? 194 defa? Ale 6K? O Boż. No zobaczymy, jak to będzie, czy to ulepszy, czy nie ulepszy. Póki co do zobaczenia i do usłyszenia. Cześć.